Girl, look at that body. I, I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it.
Następna! Następna! <laughs> Nie szkodzi. Dawaj jeszcze raz. Cokolwiek! Adrian!
Tak się bawią. Tak się bawią, tak się bawią, miś. I balon pękł, przewracamy się do tyłu. Wszyscy się przewracamy, wszyscy. Okej.
Miłość przeminie, a baba zostanie. Choć byłbyś silny jak wszelkie pierony, uwierzysz w piekło, jeśliś ożeniony. Baba za wszystkie grzechy pokaranie, zgrzytanie zębów, płacz i narzekanie. Pieniędzy nie ma, plecy zwałkowane, od tego stanu zachowaj nas, Panie. Ksiądz Kacper temu jest winien, on nam ślubu dawać nie powinien.
Gwarantuję ci wiele nieprzespanych nocy oraz twoich supermocy.
Dobrze. Ja, Marlenka, Marlena. Marlenka, dobrze. Obiecuję ci, że będziesz mnie kręcił jak mikrofalówka talerz.
Ja, Marlenka, obiecuję, że będziesz mnie kręcił jak mikrofalówka talerz. Ja, Jadwiga, obiecuję zawsze gotować smaczno, smaczne obiady i masować stopy.
Pierwszy taniec. Welonu jeszcze nie rzucaj, to za chwilę. Ale ruszają się też tam kapłani. Okej.
Obiecuję ci jedzenie kasztanów w czekoladzie,
Ja, Marzena, obiecuję ci jedzenie kasztanów w czekoladzie.
przebieranie się w razie potrzeby i nie pocenie się podczas nocnych igraszek.
Przebieranie się w razie potrzeby
Przebieranie się w razie potrzeby
i nie pocenie się podczas nocnych igraszek.
i nie pocenie się podczas nocnych igraszek.
Dobra, i zapraszam. Balon na ławeczkę. On siedzi, ona skacze. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj jeszcze.
Czekaj, dalej to trochę.
Dawaj. Chyba nic z tego. Da, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, nie ma. Jeszcze. Jeszcze, całą siłą. No ale ty musisz skoczyć, Adam, porządnie. Daj to na środek, Miłosz. Dawaj. Już! O Jezus. Nieskonsumowane małżeństwo. Ostatni raz. To niech on siedzi, a ty skocz.
Cisza.
Jeszcze. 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 Ostatni raz. No, w końcu.
Kiedy zbliża się sobota, żaden z nich nie umie spać. Każdy myśli już o lotach, co do kosza dzisiaj dać. Może
I dawaj. A tu skok jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Genia. Jeszcze Genia. Dawaj, Genia. Jeszcze Genia. Dawaj, Genia. A nie musisz z takiego daleka. Bardziej do góry wyskocz, bliżej. Jeszcze. No! Brawo! I chodźcie jeszcze tam. I pierwsze ona rzuca dla niego pajacem. Dawaj, do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, i jak pajac się ustawi? O tak, pan młody się kładzie na kocu. Popatrz jak. Jest ok, jest ok. To teraz odwrotnie. On rzuca dla niej. No, pierwsze pozycje. Dawaj. Oho.
Czekaj. A nie, nie jest tak źle. Nogi skrzyżnie i kładziesz się na twarzy. O, dobra, jest tak samo, jest tak samo. Zaliczone.
Już obiecuję ci, że wezmę cię za siebie, na siebie i pod siebie.
Dobrze. A ja, Basia, obiecuję ci, że nie będę się chować u Pana Boga w ogródku.
Ja, Basia, obiecuję ci, że nie będę się chować u Pana Boga w ogródku.
Dobra, zapraszam. Test z balonem. Test wierności przedmałżeńskiej. Dawaj. Prawie. Jeszcze. Dawaj. Jest! To teraz, to teraz ty weźmiesz swojej małżonce, rzucisz, rzucisz pozycją. Do góry, do góry, do góry, do góry rzuć, hej! Do góry, to się ma samo spaść, ale ty nie ustawiasz. Okej, o kurde. No to jak, pa jak ma nogi zawinięte, musisz tak się położyć. Nogi coś, no, mocno zaplątane.
Tak, ma. Tu ma rękę i tu ma... Nie. Tak.
Dobrze, jest git, Baśka!
Jest git Baśka, teraz Baśka rzuca. Dawaj, Baśka.
Jeszcze my razem dla dziecka rzucimy.
No nie, nie, nie dla dziecka. To jest dla was pozycja, tak? Będziecie pierwszą noc spać poślubną.
Dobrze, dziękuję, Baśka.
Czekaj, bo muszę sprawdzić, czy tak samo.
Jedna do tyłu noga.
O, dobra, może być, ok?
Ja, Zbyszek, obiecuję ci miłość tak wielką jak do Biedronki. Jak stąd do Biedronki.
No, Czechowickiej.
Ja, Barbara, przysięgam każdego ranka zbierać dla ciebie poziomki.
Ja, Barbara, przysięgam ci każdego ranka zbierać poziomki.
Dobrze, możecie.
Coś ci spadło. Dobra, proszę balon. O, ona siada, ona siada, ona siada, ona, kto jest ona? No. I dawaj. No. A nie musisz tak daleko. No, tylko skocz do góry. Jeszcze. Ale nie na nią, tylko na balon. Dawaj. Jeszcze raz.
To zmieńcie to chyba. Chyba kto inny tu będzie rządził w tym związku. Dawaj, dawaj.
Zmiana! Basia! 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 Basia!
Dawaj, Basia, nie przejmuj się.
Basia! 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 Basia!
Nie, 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 dawaj. No. Ty, bo dwa dni to będzie trwało zaraz.
Gotów ich nie dawaj!
Do góry, nie do przodu.
Szybki rozwój chyba będzie.
No, w końcu. I, i dawaj, dawaj, bo to nie koniec. Chodź rzucać. Najpierw ona rzuca. Bo to pierwsza pozycja waszej nocy poślubnej. Dawaj, dawaj, dawaj. O właśnie. I teraz on musi się tak położyć na tym łożu. Jest tak samo. Jest tak samo. To teraz odwrotnie. Pan młody rzuca pani młodej. O, to jest łatwe. Dawaj.
Słucham. Dużo. Podatków nie odprowadzam.
No nie wiem, czy tak samo.
Yy, oczywiście nie dam telefonu.
Dobra, zaliczone. Dobra, i dawać tutaj. Czekaj, bo nie wiem, czy to dobrze zrobiła. Dawaj. Nie musisz tak daleka. Wystarczy w górę. Dawaj. Chyba musisz złączyć kolana. O, jednak. Dobrze, i chodźcie jeszcze. Jeszcze najpierw on dla niej rzuca. On dla niej, on dla niej. Pierwsza pozycja waszej nocy poślubnej. Proszę. Tak trzeba. Okej, zaliczone. Teraz odwrotnie. Ty dla niego. O, czekajcie, zobaczymy to. Jak to ma być. O, nogi jakoś tak podwinięte, pod klatę. O, jest dobrze, jest tak samo. Okej.
Dobra, teraz proszę, balon. No, mocno na nogi daj. I dawaj, skok. Ale wyżej musi skoczyć.
Chcemy pomóc państwu młodym.
Ale to musi leżeć tam na nogach. Nie podnoś do góry. Jeszcze.
Natalia! Natalia!
Brawo! To teraz chodźcie. Jeszcze rzut pajacem. Dobra. Pierwsza pani młoda rzuca dla pana młodego. Pozycję nocy poślubnej. Oczywiście tak będziecie grzecznie spać, tylko ty w takiej pozycji. Zapamiętałaś jak? Nie mogłaś mi tego nie brać, żebym wiedział, no teraz już za późno, żebym wiedział, czy dobrze zrobiłaś. Zrobiłeś. Dobra. I teraz odwrotnie, ty rzucasz młodej. O. I teraz obok się kładziesz, jedna noga do przodu, jedna do góry. No, tak samo jak tam. No nie, te nogi popatrz jak są. Jedna jest do góry, do ręki idzie, a druga zostaje na dole. No ale jedna noga do ręki, a druga na dole. No, jak to zrobisz? Okej, jest dobrze, zaliczone.
Panie, odłóż tą bluzę, po co nam to?
Dawaj.
Obrot pajac.
I proszę. Dawaj, dawaj. Najwyżej odwrotnie zrobicie. Tylko na środku może ławki sobie siądź. Na środku ławki i próbujemy. Jeszcze. O, widzisz, a bałaś się, a tak łatwo poszło. Dobra, to jeszcze pani młoda rzuca pozycją.
Okej.
Tak, tym czymś.
Tym czymś. Mocno!
I to coś wygląda tak. Pan młody, zapraszamy do takiej samej pozycji.
Czyli nie wiem, jak to zrobić. O, mam pomysł.
A nie, no to, o, o, coś takiego chcesz. Dobra, powiedzmy, że jest podobnie. Dobra, i teraz odwrotnie. O, wysokie loty. I nogi na boczek. Obydwie. Tylko na plecach on leży. O, a nogi na boczek. Jest podobnie. Jest podobnie. Zaliczone. Ok.
Brawo, brawo.
Dobra, i próba teraz.
Wszyscy razem. Grażyna! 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 Grażyna!
O! Dobra, idziecie dalej. I rzut. O, nieźle. Proszę.
Wyginaj się.
Wyginaj śmiało ciało. Ona tańczy, to się wygnie. Okej, zaliczone. Teraz jeszcze rzut w drugą stronę. O, o, o. O kurde. No to po prostu na twarzy się położysz, ręce szeroko. O, zaliczone. Ok. I zapraszam po balon. Mocniej. Ale od, na balon. Super, brawo. Żyjecie? I, i dawaj. Pan młody rzuca dla pani młodej. O, pięknie. I teraz w taki sposób trzeba się ułożyć na łożu małżeńskim. Okej, i teraz zmiana pani młoda na pana młodego. Pan młody się już nie umie doczekać, widzę. Dawaj. O i co? I taka pozycja. Jedna noga do góry. O, dobrze, dobrze, tylko się nie skręć nic. O, pięknie. Dobra? Okej.